Hej, cześć wszystkim. Po tam naszym wystąpieniu PL1 TV bodajże pojawiły się jakieś zapytania w sprawie kamery, którą nie reklamowałem, tylko mówiłem, że uważam, że jest to warta inwestycja. Chciałem Wam pokazać. Tematem, znaczy tego, czego szukamy, to ja szukałem na Allegro oczywiście, chyba że macie jakieś osobiste kontakty z ludźmi, którzy sprzedają takie rzeczy. Ja... Tureczko, cichutko. I jakby to, co można wpisywać, to jest kamera policyjna, kamera dla służb, kamera bodycam na przykład. Pod takimi hasłami możemy tego szukać. Jak widzicie, tutaj pokazuję, na przykład są różne ceny. To jest ta sama firma, której ja używam, tylko bardziej profesjonalna, gdzie nośnik jest już schowany w ogóle pod ubraniem, na zewnątrz jest tylko na oddzielnym podłączeniu kamera, tylko to jest już bardziej 1000 zł. Są jeszcze droższe, są bardzo uproszczone wersje tejże firmy. O, na przykład tu za 250 mamy taką bardziej, jak się pracuje, no nie na zewnątrz, tak, bardziej w wewnętrznych miejscach. Ja wybrałem pośrednią wersję. Mój konkretny model to jest właśnie to, czyli SJCAM AT10. Ona występuje na aukcjach, o, na przykład tutaj z dwoma bateriami, nie występuje z kartą, przynajmniej ja nie znalazłem. Kartę dokupiłem i sugeruję, ponieważ zależy nam na danych, żeby szukać karty raczej z górnej niż z dolnej półki. Jak sobie wpiszemy karty pamięci, bo tam są różne oznaczenia w tych kartach, i jak wpiszemy karty pamięci, to szukamy takiej z możliwie najszybszym zapisem i raczej z górnej półki, raczej takiej karty nie do zapamiętywania danych w komputerze, tylko bardziej polecanej do smartfona z kamerą i już wtedy w każdym sklepie na przykład z elektroniką nam ktoś doradzi, ale również na Allegro będzie napisane, że nadaje się do smartfona z kamerą. Smartfony nagrywają bardzo przyzwoite wideo, więc i karty muszą sobie z tym radzić. Takie jest moje zalecenie. Więc ja wybrałem coś takiego. Tą kamerę ja wybrałem dlatego, że ma wypośrodkowaną już wszystkie dla mnie ważne opcje, czyli podczerwień, wodoodporność pełną, możliwość zamontowania w dowolnym miejscu różnymi klipsami na ciele. Część z tych klipsów jest dostarczona. Dość uniwersalny ten taki suwak z tyłu, który, ja nie wiem, czy tu będzie na którymś zdjęciu pokazane, natomiast jest suwaczek z tyłu tej kamery. O, są klipsy, które tutaj widać i z tyłu kamery jest suwaczek, który umożliwia zamocowanie. Właśnie o, tu zdjęcie pokazujące jest bardzo przyzwoita podczerwień.
I nagrywanie w podczerwieni, co no niewątpliwie jest zaletą. No również działa w pewnym sensie do tego, żeby nie świecić dramatycznie mocno, a iść przez las, bo można patrzeć sobie na mały ekranik i widzieć, co jest przed tobą, co jest też śmieszną opcją. No i tyle. Ja używam tego, dlatego że ma wymienne baterie, co mogę zrobić, a jeżdżę, jak wiecie, dużo i potrzebuję, żeby mi kamera nie padła w trakcie, więc mam ze sobą zapasową baterię. Można do niej dokupić zewnętrzną ładowarkę i można wymieniać zarówno baterie, jak i karty. Są takie, które mają stałą pamięć w środku, to na pewno jest dobra pamięć, ale z kolei jesteśmy ograniczeni tym, że nie możemy wyjąć tej karty. Część z Was będzie chciała kupować kolejne karty, odkładać kartę w jakieś schowane miejsce opisaną i wkładać następną kartę. Część z Was będzie zgrywać te dane, kasować, no różnie to będzie wyglądało. Ja mogę powiedzieć, mnie się na razie sprawdziła, bardzo uważam, że warto, dlatego że jest to tam te paręset złotych, które jak ktoś już uzna, że potem tego nie potrzebuje, to na pewno, no wyraźnie obniżając cenę, ale będzie można odsprzedać. Natomiast w naszych czasach jest to bezcenne narzędzie. Mówię, myśmy zaczęli i kupili to głównie ze względu na interakcję, o dziwo nie z policją, tylko z ludźmi, ponieważ musieliśmy sobie radzić już niejednokrotnie z agresją ochroniarza w sklepie, ludzi na ulicy i powiedzenie im, że jest nagrywane i że każda agresja spotka się z reakcją ochrony, jakby uzasadnionej ochrony osobistej i bezwzględnej w związku z tym, i że wszystko jest nagrywane i że absolutnie nie chcemy żadnego konfliktu, jesteśmy skłonni do każdej rozmowy, ubóstwiamy, jak wiecie, rozmawiać, natomiast absolutnie nie zgadzamy się na naruszanie naszej cielesności przez nikogo. Jak na ten moment, również jak wiecie, kamera pomogła mi wygrać sprawę i mam nadzieję, że będzie mi pomagała dalej, bo sprawę będziemy ciągnęli dalej. W oddzielnym filmiku, jak tylko będę miał w rękach już uzasadnienie wyroku, mam nadzieję za chwileczkę, to zrobię mały filmik o tym, że jednak praworządność jest praworządność i jak wygląda uzasadnienie wyroku o to, że moje zatrzymanie było bezzasadne tego 24. Nie jestem jedyny, ale jestem pierwszą z czterech spraw, która została wygrana. Bardzo się cieszymy i mamy nadzieję, że to będzie cała fala. Było 200, ponad 200 zatrzymań i wszyscy dalej będziemy działać, bo te wygrane sprawy są tylko początkiem, a nie końcem. Wracając do kamery. Warto kamerę, absolutnie należy ją mieć. Według mnie na ten moment nosimy ją zawsze przy sobie, wyciągamy jak tylko przewidujemy interakcję z kimkolwiek tak naprawdę. My robimy tak, że ponieważ my nie nosimy maseczek, ponieważ uważamy, że nie ma podstawy prawnej do noszenia maseczek, nadal Acz jest trochę ciężej, ponieważ brak podstawy prawnej jest umieszczony w konstytucji. Tym ja myślę, że już jest czas, żeby znowu zrobić jakiś film, żeby wam powiedzieć trochę, dlaczego ja uważam, że nie, ale znowu to jest ja, każdy z nas musi się borykać sam z konsekwencjami. Może nie sam, ale bo mieliśmy dużo towarzystwa na sprawie, natomiast no de facto staje się samemu przed sądem. Ewentualnie, więc to próbujemy zrobić oddzielnie. Natomiast my używamy kamery za każdym razem, jak wchodzimy do sklepu bez maseczki, jak widzimy patrol, który być może będzie miał okazję bądź chęć się ten. Jeżeli ktoś zaczyna do nas mówić tajemnicze rzeczy na ulicy w sprawie niejasnego tematu, też od razu. Znaczy po prostu zaczęliśmy działać w ten sposób, że dla własnego bezpieczeństwa, dlatego że no ja na przykład mam, jak widzieliście, taką aparycję, jaką mam, to znaczy, że agresywna osoba bardzo często może zwalić na moje społeczne zachowanie. Jeszcze nie miałem maseczki, że to ja byłem agresywny, bo ja jestem napastliwy i taki ten. Więc ja potrzebuję mieć w szczególności uzasadnienie. Zresztą spotkaliśmy się już z agresją, mówię, ludzi w sklepie, ochroniarzy w sklepach, o dziwo ludzi na ulicach czasami i bardzo często są to bardzo duże, bardzo przyjazne reakcje, ale zdarza się dość regularnie niestety, że reakcja jest całkowicie nieprzyjazna i że trzeba. Więc mówię, ja tu wpisałem dwie różne rzeczy. Jedno wpisałem kamerę policyjną, drugie wpisałem kamerę bodycam. I jak widzicie pod oboma tymi, no tu jest 1000 zł za taką być może bardziej profesjonalną, jeszcze innej firmy. Musicie sobie sami ustalić. To, co ja mam, to są te filmy, które widzieliście u mnie z tej kamery. To jest bardzo przyzwoita jakość. I ja nie jestem pewien, czy tej kamery nie rozważałem jako drugiej, tylko że ona miała, jeżeli dobrze pamiętam, taki mankament, że miała wbudowaną kartę, o właśnie, wbudowana pamięć 32 giga. Ja mam 64-gigową kamerę, to oznacza, że ona jakby nie patrzeć będzie miała krótszy czas nagrywania i dużo częściej ją trzeba będzie wymienić. No ale dalej, niewątpliwie będzie to też dobry sprzęt, który, o, tu mamy HD do 8 godzin, ja mam 16 godzin w rozdzielczości HD możliwości nagrań, tak? No to bo to jest dokładnie razy 2 w moim przypadku. Ja mam 64-gigową kartę. I tu nie była również, z tego co pamiętam, niewymienialna bateria. O, wbudowana bateria, długi czas pracy do 6 godzin. U mnie jest prawie 8 godzin, plus to, że ja mogę baterię wymienić. Więc ja uznałem, że ponieważ nie jestem policjantem chodzącym jeżdżącym radiowozem, czasem jest to taka piesza demonstracja, coś może się zdarzyć, czasem jest tak, że zapomnę naładować i mogę wtedy wymienić baterię jakby co i jestem bezpieczny. Więc to było moje myślenie dlaczego tamten sprzęt, a nie inny. Tak? Ja tak, żeby nie przedłużać, pozdrawiam Was cieplutko, bądźcie bezpieczni i trzymajcie się.